Moi drodzy, te najlepsze maskotki są już na sklepie dostępne, także możecie mieć i palionka, i lolka. Zapraszam serdecznie na Palion Style. Ale moi drodzy, zobaczymy, kto dzisiaj będzie mordercą. Leon, czy ty jesteś mordercą? Czy ty jesteś mordercą?
Palion! No chodź tutaj!
Nie, nie, proszę, nie, nie rób mi nic.
Żartuję, ale ty nie jesteś, co nie?
Nie, nie, nie jestem, nie jestem. Ja jestem...
Ej! Olek tu idzie!
Aj, właśnie, gdzieś tam biega sobie morderca Olek lub morderca Bolowski. Czy tam jesteście?
Zginąłem!
Co?
No jest. Co?
Kto cię...
Ej, nie mów, nie mów, nie mów, kto cię zabił, nie mów.
Dobra, nie mów, no. Grajmy fair, grajmy fair. O, jesteście chłopaki.
Ale nie możemy nikomu ufać tutaj.
Właśnie, ale Olek, czy ty nie jesteś mordercą?
Nie, no bo przecież Bolo nie żyje.
No przecież bym Bola nie zabił.
Ej, ale tu w ogóle można być szeryfem.
Czemu mam rewolwer i nóż? No,
No bo
No bo to tylko
aha,
jesteś...
tak pokazuje.
bo każdy.
Aha.
Dobra, no będzie trzeba coś kupić w sklepie. Ej, tu są pieniążki.
Ej, tutaj może być morderca, tu może być morderca.
Zbieraj siano. Na pewno to jest morderca, już tu widzę trzech podejrzanych.
Dobra, chodźcie, chodźcie. A jak pokonać mordercę jako nieśmiały?
Ej, widzę mordercę!
Szeryf tylko może. Jest morderca!
O ma...
Nie!
Olek nie żyje, Palion, uciekaj!
Uciekam! Uciekam! <gasps> Jak go pokonać?
Ej, jest szeryf, jest szeryf, strzela do niego!
Ja nie mogę. A potem broń upada po nim?
Tak, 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 upada. O nie, on zabija wszystkich, ten szeryf nie umie trafić!
Kurde, będę musiał iść. Co ty gadasz?
Nie, uciekam!
Czekaj, czekaj. O kurde. No czemu nie?
Ej, ten szeryf jest beznadziejny, ten szeryf...
No czemu szeryf nie umie... Jest! Szeryf zabił!
Jest!
Bo biedny Olo.
Wygraliśmy!
Moi drodzy, murder mystery, czyli kim będę, kim będę? Kurczaki, kurczaki, ale już procenty się zwiększają. O nie! Dobra, spadam. To jest więzienie!
Chłopaki!
Nie, nie. O kurde.
Mam cię!
O, proszę nie. Nie, nie, proszę.
Chłopaki!
Co?
Co?
Jestem mordercą!
Nie.
Nie jesteś, nie jest.
Nie. Ej, dobra, czekajcie, czekajcie.
Ej, nie, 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 stop, stop, stop! Ja naprawdę jestem mordercą!
Jest nas za dużo. Ja chcę się schować, ja chcę się schować,
<laughs>
Nie, kłamiesz, kłamiesz.
proszę.
Pokaż nóż.
Ja jestem mordercą!
O.
Ej, on jest mordercą,
<laughs> Chodźcie tu!
Co ty gadasz?
faktycznie!
Co ty gadasz?
Nie!
Chodź tu,
Serio!
Nie!
Palion!
Proszę, nie rób mi nic, proszę!
<laughs>
Proszę, nie rób mi nic, proszę. Nie.
Ej!
Nie.
Kogoś teraz...
Ej, zabił! Chyba ktoś zabił!
Ej! Zabił kogoś!
Nie, proszę. On, co on robi?
Ej, zabił, zabił!
Ej!
On zabija cały czas.
Nie podejdziecie tu!
Zabił mnie!
Nie, tu... O, jest, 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 spadamy, spadamy. Kto żyje, kto żyje?
Ja!
Olek, ty nie żyjesz?
No zabił mnie dziad! Nie nienawidzę tego brata.
Nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, Leon!
Co ty gadasz? Dobra, fajne mam miejsce.
Zostaw mnie, Leon, zostaw mnie!
Fajne, widzowie, w tym miejscu mogę tu patrzeć i tu. Ej, słyszałem jak... Nie, Leon, ty jesteś najgorszy.
Zabiję was wszystkich, chodźcie tu!
Leon, ty jesteś najgorszy. Widzowie, subskrybujcie i to mi doda mocy.
Zabił mnie!
Jest, jest! Wygraliśmy, ktoś cię zabił, nie wierzę.
Ale ty jesteś słaby!
Ale jakim cudem on mnie trafił?
Widzowie, pamiętajcie, że to jest nowy kanał, dlatego subskrybujcie wszyscy i lecimy po 100 tysięcy subów. A teraz kolejna gra. Dobra, uwaga, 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 uwaga. Nie, jestem nieśmiały. Chyba.
Nieśmiały jesteś?
A wy?
A na pewno?
Olek jest mordercą, Olek jest mordercą, uciekać!
Tak?
Czy na pewno jestem mordercą?
Jest tu! Ratunku! On tu jest!
A Bolowski gdzie jest?
Gdzie on jest?
Zabił! Zabił!
Kto zabił?
Co?
Olek zabił, Olek zabił!
Nie, on się położył.
Olek zabił!
Olek zabił!
Olek
On się
Nie.
zabił, widziałem!
położył na ziemi.
Nie, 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 on tu jest, on tu jest, on tu jest!
Ja spadam, zostawcie mnie, zostawcie mnie.
Uciekaj, uciekaj!
Dobra, Palion, gdzie jesteś?
Uciekamy!
Ej, nie, muszę go znaleźć, na serio.
Dobra, jest tu jakaś kampa, schowajmy się chłopaki przed nim.
<laughs> Gdzie wy
Ej, uciekać, uciekać!
Widzę, widziałem Olka, chodźcie tu.
jesteście? Widziałeś mnie?
W prawo, w prawo, w
Jest tam
Chodźcie tu, chodźcie
prawo!
Olek!
tu. Da się tam wejść, czy nie?
Gdzie teraz, gdzie teraz?
Wy nie
Da się tu wejść?
Chodź, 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 chodź,
wiecie, co ja widziałem.
Kurczaki.
chodź, chodź, chodź.
Dobra.
Gdzie wy
Idziemy tu.
Szybko, szybko!
jesteście?
Dobra, dobra, go, go, go.
I gdzie teraz?
Dobra, dobrze jest.
Chowamy się.
<laughs> Ale jesteśmy gamonie.
<laughs> Tu nas nie znajdzie.
Dobra. Nie, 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 Bolo, nie machaj, nie machaj.
Co?
Ej, gdzie on jest? Gdzie wy jesteście?
Nie, on nas zdradzi, on nas zdradzi, on nas zdradzi.
Nie.
Nie, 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 nie zdradzi.
Czekaj.
Nie, tu jest za dużo ludzi.
Dobra, poszli, poszli, poszli.
Ej, gdzie wy jesteście?
Ej, co za
Nie, proszę.
Ej, Makarena,
głupek.
Makarena, Makarena, ej, czaleren, ten,
Makarena.
Gdzie wy jesteście?
taranena. Ej, Makarena,
Ale łatwo,
Chowaj się,
Makarena, Makarena,
Olek, łatwo.
chowaj się. Ej, da się tu kucać?
ej, Makarena. Pieniążek.
Bardzo łatwo.
Nie no, ej, nie podoba mi się to, nie podoba mi się.
Ej, tu można, czekaj, czekaj, pa, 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 pa na to.
Ej.
Ej, idealna kampa!
Pokaż to.
Jo, cię kręcę, chodźcie tu.
Dobra, dobra, tutaj nas nie znajdzie.
Nie. Ej, zabił.
Chodźcie tu, chodźcie tu. Ej, patrz, mam głowę poza mapą.
Słyszałem jak zabił, słyszałem jak zabił.
Tak, tu nas nie znajdzie, tu nas... Ej, faktycznie!
<laughs>
Gdzie wy jesteście?
Tu nas nie znajdzie.
Nie, on nas nie znajdzie, on nas nie znajdzie.
Ej, on był bardzo blisko.
No to jest ten problem, że nie znajdę was w ogóle.
Był blisko, był blisko.
Ja cię kręcę, jak jesteśmy przytuleni. <laughs>
Ej, pan.
Jak on tu wejdzie, to i tak nas nie zobaczy.
Gdzie?
Tak, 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 tak. Ej, to będzie za mocne.
Ej, skocz ty, ej, skocz na ten.
Ej, patrzcie, Olek, Olek, Olek!
Gdzie?
Gdzie wy jesteście?
Olek, jak ty nas nie widzisz, nie wierzę, jesteś dosłownie obok nas.
Nie no, Olek, jesteś tak słaby.
Nie widzę was w ogóle.
<laughs> Olek, Olek, a ile osób zabiłeś już?
Jesteś obok nas, my cię widzimy.
Jedną.
Jedną?
Jaki słabiak, przecież zaraz jest koniec.
Zabijaj innych!
No ale, ej, faktycznie minuta mi została, żeby zabić wszystkich.
Ale S.
No zabijaj, zabijaj!
Ej.
On nas nie znajdzie, nie ma
Dobra.
Nie, nie.
bata. Nie, czekaj, wygramy z nim na czas.
A patrz, gdzie Bolo się schował.
No nie chowajcie się.
O, Bolo, Bolo, widać cię.
Ej, problem, problem. Patrz.
Gdzie ty idziesz?
Czekaj. Patrz to.
<laughs> Nie, mamy lepszą kampę, Bolo.
Ej.
Tutaj jest mniejsza szansa.
No lecą, lecą. Czekaj. Ej, ja
Bolo, Bolo, idź,
Ej,
sprawdzę.
Bolo, idź na zwiady,
ej.
Sprawdzę, czy to jest.
Bolo, idź na zwiady, idź na zwiady.
Dobra, dobra, idę na zwiady.
<laughs>
Ej! Widzę go, widzę go!
Tylko nie wracaj tu, nie wracaj tu, nie wracaj tu.
Gdzie?
Nie wracaj, nie wracaj.
Nie wracaj tu, nie wracaj tu.
Nie masz już tu wstępu.
Nie wracaj tu, nie. Nie, nie
Ej, nie
Gdzie ty jesteś,
No co za głupek!
wracaj tu!
Bolo?
Co ty robisz?
ej, nie widzą mnie, nie widzą mnie, spokojnie, spokojnie.
O kurde, co to za
Ej, jest
Zabił
dźwięk był?
blisko, jest blisko, jest blisko, jest blisko.
kogoś, zabił kogoś!
Słyszę, słyszę to, słyszę to.
Chowaj się, chowaj się.
Ej, Leon, teraz ty na zwiady.
Ej, serio.
Dobra, dobra, dobra.
Ale nie.
No gdzie wy się schowaliście?
Nie.
Jest tam! Jest tam!
Gdzie?
To nie wraca, jak cię widział.
Patrz.
Widniej! Ginę, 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 ratunku!
Co ty gadasz?
On mnie
No!
Co teraz?
No!
goni, on mnie goni!
No! Nie, no chodź tu!
On mnie goni, ratunku!
Chodź tu!
Ile mamy czasu? Gdzie jest czas?
Ratunku!
Ile czas? Game over!
Jest!
No
Ja nie mogę.
Wygrałem, wygrałem!
nie!
A gonił cię cały czas,
Ale łatwo.
Tak, gonił.
Olek.
O nie.
Nie wierzę, nie wierzę.
Gdzie wy się schowaliście?
A w takim garażu ci powiem. No nie mogę, to jest... Ja mam 18%, czajcie to?
Cześć!
Ej!
Następnym razem na pewno będziesz.
To jest niebywałe.
Ej!
Na pewno nie oszukujesz teraz?
Nie, no naprawdę, no już mam 18% mi pisze.
Ej, ale kryjowo!
Ja już mam 10, ja zaraz będę znowu szybciej niż ty.
A macie detektywa, czy nie macie?
<laughs> Nie, nie mam.
Nie, nie, nie.
Kurde, żeby się coś działo, jesteśmy bezużyte.
Ej! Palion!
Co to jest?
Patrz to!
Co to za ślady?
Patrz to!
Gdzie ty idziesz?
Kryjówka!
<gasps> Jaka kryjówka!
Ej, ale nie...
To nie jest O!
Ej, ej, gdzie my jesteśmy?
Sorry!
Ej, to jest idealne!
Ej, tutaj nikt nie znajdzie nas.
Szczerze to musimy się po prostu tutaj chować, no.
No to jest najlepsze. Ej, patrzcie to!
To jest jak w tym
Ej!
Ej!
Wow, Bolo, co ty znalazłeś?
Bolo, co ty tu znalazłeś?
Co tu jest?
Co ty, Bolo, znalazłeś? To jest niebywałe.
Tylko że jak wejdzie tu morderca, to jest po nas.
Ja nie mogę.
Dlaczego?
No bo nie wyjdziemy stąd. Ej, nie da się wyjść.
Ej, w sumie racja. Ja idę stąd, nie chcę tu siedzieć, bo tu jest niebezpiecznie.
Nie, zostańmy.
Nie, bo to jest mega, mega,
No to
Dobra,
mega, ale słabe.
jest...
niech Olek idzie na ten, czaty.
Dobra, idź, ale jak zobaczysz mordercę, to nie wracaj.
<laughs>
No właśnie.
<laughs>
Wrócę do was, wrócę do was.
Serio.
<laughs> Ej, dobra, na zewnątrz jest 5 osób, stary,
Jak zobaczysz mordercę, to nie wracaj.
Ej,
5 osób.
Tu!
Palion! Palion, ty oszuście!
Nie!
Lecimy!
Ej, czemu?
Lecimy! Dwóch naraz!
Jaki oszust!
Au! Let's go!
Co za gościu?
A wy mówicie takie coś, a ja taką twarz zrobiłem. Nie, jakby to był morderca, to jest koniec, a ja takie twarz. Aaaa!
Jaki ty jesteś oszust!
Ej, niebywałe, nie? Ej, czemu tu kampią wszyscy?
Oglądam cię.
Puu! Ej!
Zabij, zabij szybko szeryfa!
Próbuję!
Nie!
Nie!
Nie! Mega ciężko jest na spluwę, nie? Nie da się.
Ciężko jest też trafić, ale ty jesteś oszust, Palion!
Haha, ważne, że was zabiłem wszystkich. Uhu. No ja, ej, mam 3%.
No i bardzo dobrze.
No tak, no bo już byłeś, teraz masz od nowa.
To jest niebywałe.
Ej! To jest ta mapa!
A wiesz, że ja mam 18?
Ej, nie, uciekajcie od niego. A tu się da wejść do tej szafy?
Od kogo? Nie wiem.
Znajdźmy, o, patrz, to jest to, to jest to! Tu się
Ej, Olek to zobaczy.
Wy serio tu byliście?
schowaliśmy, Olek. Tu się schowaliśmy u góry, tu.
Tak.
No nie wierzę w to.
Z ręką na sercu tu u góry się schowaliśmy.
Idę na czaty, panowie, nie, jak coś
Dobra.
Dobra, ja też, ja też.
to was sprzedam.
Hej, sprzedać to ty możesz ciuchy na
Nie no, chodźmy wszyscy.
Ej, to jest szeryf, to jest szeryf, bo świeci na zielono.
targu.
Dobra, ja będę obok niej chodzić.
Ale nie, to może być skin chyba.
Nie, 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 to jest szeryf. Ona ma broń, no bo ta broń się podświetla na takie zielone właśnie.
Skąd wiesz? Ej, a to nie jest jakiś skin?
Ja, ale... A widzę, no, ale chodzi o ten pistolet.
Tak, tak, tak.
Ej, ej.
Ej, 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 dobra, ej.
Ja mam wrażenie, że Bolo jest, nie?
Nie.
Ej, Bolo
Bolo!
Serio.
siedzi tak cicho i on musi
Ja mam
No co?
być.
wrażenie, że jest Bolo, serio.
Ej, dobra, kto jest?
Ej, dawajcie, trolujmy kogoś i chodźmy za kimś, niech myśli, że my jesteśmy
Z ręką na sercu, z ręką na sercu.
No
Bolo, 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 bolo.
mordercami.
idziemy cały czas za nią.
Wow!
Ej!
Wow!
Palion, jakim cudem?
Rzeź! Rzeź! Rzeź robimy!
Co za oszust!
Robimy rzeź!
Dobra, chowam się.
Rzeź robimy. <laughs> Gdzie jesteś, Leon?
Ty, jakim cudem dwa razy?
Gdzie jesteś, Leon? Chodź tutaj.
Nie powiem, nie powiem.
Leon, gdzie jesteś? Kici, kici.
Nie powiem.
Chodź tutaj. Chodź tu.
Nie powiem.
Chodź, zapraszam do rozgrywki. O kurde, strzela do mnie. Jesteś tu!
Odejdź, błagam!
Lecimy po ciebie! Woohoo!
Odejdź, odejdź, odejdź!
Lecimy po ciebie! Woohoo!
Gdzie jest ten głupi szeryf?
Lecimy! A! O, się wystraszyłem! Chodź tu.
Ej, szeryf za tobą, zabij, zabij! Nie!
Nie! Nie da się! Ej, szczerze, osoba, która ma rewolwer, nie da się jej zabić. A ty mi jeszcze podpowiedziałeś, ej, to jest ten! A ja mówię, że się nie podświetla, a ty mówisz, że to jest, jak to się nazywa? Lecimy, morderca, mhm.
Ej.
No jasne, teraz już ci nie uwierzę, teraz jest...
Nie no,
Leon jest
Spadamy.
teraz akurat z ręką na sercu nie bywa, żebym był mordercą.
mordercą, Leon jest mordercą.
Nie, ja nie jestem.
Jesteś.
Ej, palion!
Co?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie no, ty chcesz mnie zaciągnąć w kozi róg.
Nie, przysięgam. Patrz, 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 patrz,
<laughs>
Co?
patrz. Patrz tu.
OP!
Co wy znaleźliście?
Opy.
OP! Tylko nic nie widać.
Ej, dobra.
Morderca!
Kto?
Morderca!
Da się zobaczyć.
Kto?
Tutaj, tutaj, tutaj!
Ej! Kosą dostałem w plecy prawie!
Dobra, ja jestem...
Tu jest, ten z kosą, ten z dużą kosą, to jest morderca!
Ej, Bolo, ręka ci wystaje!
Dobra. Ej, idę rozjadę, idę
Zginąłem.
Ej, ręka ci wy...
rozjadę.
Kto to... A jak on wyglądał, ten morderca?
Ma taką kosę niebieską i taki cały jakby był w skinach, naprawdę, rozpoznasz go.
Widzę! Rzuca, rzuca kosami, rzuca kosami. <gasps> Tu można wejść!
Palion. Palion.
Ej, co?
Oh my god!
Ej.
O! No co ty
Ej, co jest?
Ej, co ty robisz?
zrobiłeś, morderca? Nie, jak morderca tu wejdzie, to twoja wina.
Ej, co to pisem? Zylek.
Zylek tu był. <laughs>
Dobra, nie ruszajcie się, nie ruszajcie się, błagam.
Ej, dobra, patrz teraz, co zrobię.
Nie ruszaj, nie, no ale żeś
Buuu, turururury.
Nie.
dał teraz, ale nas...
Nie.
Zdradził nas, no zdradziłeś nas!
<laughs>
Nie.
Zdradziłeś nas totalnie! Uwaga, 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 no ja bym chciał być szeryfem, naprawdę, to by było może moje marzenie.
A ja chciałem być mordercą, mam 22% i nie jestem, prawda,
Ej, to jest ta mapa, ej, to jest
Nie jest...
Olek?
ta mapa, to jest ta mapa, gdzie was zabijam.
Ej, Leon!
Gdzie jesteście?
To.
Przysięgnij, jesteś mordercą?
Jestem.
Siema! Oh my god!
Ej!
Tu! Nie, zostaw mnie!
<laughs>
Zróbcie mu coś!
Nie.
Zostaw mnie!
Nie, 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 nie.
Olek, zostaw mnie!
Ej, Olek goni Bola!
Widzieliście to?
Nie!
Widzieliście to?
Ja z nim nie gram.
Pomóż! Pomóż! Nie!
Ej, gdzie jest, dobra, gdzie jest palion? Ja potrzebuję paliona.
Ja z nim nie gram.
Palion się skampił, Palion się skampił!
<laughs>
Gdzie się skampiłeś?
Ulala, ulala, ulala. Ulala, ulala, ulala.
No, szybko, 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 palion!
Ulala, ulala, ulala.
Uciekaj!
Ha, widziałem! Zostawiacie ślady na ziemi.
Let's go, widziałeś to? Widziałeś to?
Ej, gdzie on jest?
Zabij ich, ty musisz ich zabić!
Gdzie on jest?
Nie!
Jezu, ty zabijasz!
Ej, koniec mapy!
Olek, jak ty możesz?
A! Szeryf tu jest! Ała!
Nie no, proszę.
Prawie dostałem kulę.
Słyszę, słyszę to, słyszę to.
Ale musisz zabić tego szeryfa, Olek!
No dobra, ale nie będę do niego podchodził teraz, jeżeli...
To jest przerażające, to jest przerażające, nie rób tak.
Ej, nawet nie pamiętam, jak ona wygląda. Ej, gdzie ty jesteś, Paweł?
Nie mogę zdradzić.
Tak, dobrze mówiłem, ona też jest szeryfem i też jej się świeci ten kolorek.
Nie mogę zdradzić, nie mogę.
Ale widzisz mnie?
Nie.
Idź tam na dwór i ją zabij.
Ty mi powiedz...
<laughs> Ej, ile osób?
Ale ona się na mnie czai!
Ej, trzy osoby tylko zostały, ja, ty i ktoś.
Ja.
A nie, znajomi grając.
Ej!
O kurde, szeryf.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie.
A! <laughs> Ale... Dawaj już tu!
Gonią, gonią!
No stary, ja uniki muszę robić.
Nie, no Olek przegra, Olek przegra.
Jest za tirem, jest za tirem, jest za tirem!
Olek przegra, Olek przegra.
Jaki ty jesteś
A!
Ja nie
goofy!
Ty jesteś
mogę.
Ty musisz zrobić uniki!
głupi, zginąłeś pierwszy.
Uwaga, no nie mogę, to jest niebywałe.
Ej, Palion, to niemożliwe, że ty nie jesteś jeszcze mordercą, musisz być!
Mam 15% na bycie mordercą, czajcie to?
No.
Dobra, a Bolo?
Ten, co?
No jesteś mordercą.
Jesteś mordercą.
Nie jestem, co to jest?
Jesteś.
Dobra, słyszycie ten ton
<laughs> Dobra, bo Bolo jest,
Co
głosu?
Tak.
to se robi?
Bolo jest. Ja
Ej,
Tak.
spadam.
nagrywałem się w drzwiach.
Uciekajcie od Bola, uciekajcie od Bola.
<laughs> A co jeżeli Leon jest?
Uciekajcie od Bola.
Nie, ja nie mogę być, bo ja już byłem.
To jest też szansa, ale mi się wydaje, że Bolowski jest, serio.
A może sobie kupiłeś? No serio?
Chodźcie.
Bolo nawet się z nami nie trzyma, na pewno nie jest, musimy się
<laughs>
Pato, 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 pato!
schować.
Ej, co to jest?
Ale tu backroomsy są.
Jakie wejście tajemne! A ja tu...
Ej!
Pato!
Co jest?
Przez kominek!
Ej!
Ej.
Ej, dobra, ej, ale tu normalnie można wejść.
Dobra. Mamy kryjówkę.
No dobra, będzie miejsce ucieczki tutaj.
Nie, ja się boję tej rudej, ona nie może
Ja se
Ej, tutaj można się schować w szafie!
za mną chodzić.
Co?
Patrz!
Nie mów takich rzeczy Bolowi!
Ej, to jest za OP!
Chowamy się, chowamy się, tu dawajcie!
Ej, to jest za OP!
Ej!
Tak, teraz nas nie
<laughs>
Serio, oj, ktoś biegnie.
znajdzie. O kurde.
Nie.
Ej!
Ej, ona też będzie do szafy.
Co se robi z tym nożem do masła?
<laughs>
<laughs>
Ej! Ty jesteś
Wiedziałem!
Idzie Bolo, Bolo
mordercą!
Ej!
rzuca nożami, Bolo rzuca!
Jak się zabija?
No co ty gadasz? Faktycznie! Bolo ma w ręce!
Ej, patrz na to!
Bolo ma w ręce! Ty jesteś gamą i ty nie możesz pokazywać tego!
Zostawię. Czemu?
<laughs> Bo wszyscy będą uciekać.
No bo szeryf cię zabije!
Dobra, dobra.
<laughs> Bolo z nożem na wierzchu biegł.
Nie zabiję.
Ej, tu jest szeryf, Bolo, tu jest szeryf, chowaj to, chowaj
<laughs>
Ja go zabić, ja go zabić.
to! Zabij! Jest!
A,
Co ona cię
Ej, zabij go.
szeryf go
zabiła?
Bolo zginął!
zabił cię, Bolo, ty gamoniu, nie mogę.
Przecież ty machłem.
Nie wytrzymałem, <laughs> Bolo nie żyje. No nie mogę! To jest niebywałe!
Ej! Ja na bycie mordercą mam 3% szans, to jest jakieś jaja.
Ej, ej, Bolo.
Bolo jest mordercą.
Co? Nie zabij mnie.
Bolo jest mordercą.
Bolo jest przytulony do mnie. Widzowie, patrzcie, zobaczcie w ogóle, jakie mamy kozackie koszulki z Robloxa, Palion Style i lew jest na plecach. O kurde, co to za...
Tak jest. Ej, co to robi?
Chodź, nie, wyjdźmy stąd.
Ej. Fajne
Dobra,
Gdzie wy
pomieszczenie.
ja nie wiem, to był wcześniejszy...
jesteście? Gdzie wy jesteście?
O, i... A czemu...
Nie.
Gdzie wy jesteście?
Olek.
Chodź tu!
Ej, a ktoś jest z was detektywem, czy nie?
Nie. Nie.
Nie.
Ale Bolo jest mordercą, nie trzymamy się z nim.
Ej, chodźcie, tu są kampy.
Nie, serio, serio. Bolo jest mega, mega szansa, że on jest.
Ej, on nas chce do kampy jeszcze jakieś wysłać, bo jest mordercą.
Jaka kampa? Tu nie ma...
Nie, szukam nowy kamp, wiesz?
<laughs> Jesteśmy bezpieczni.
<laughs>
Kurde, a jak znaleźć? Bo da się znaleźć broń niby. O kurde, słyszałeś to?
Nie, to tylko jak detektyw, co?
Słyszałeś to?
Był zabójca?
Detektyw strzelił, detektyw strzelił.
Dobra, detektyw może nie żyć, szybko, musimy znaleźć jego
Ej, czyli że to nie jest Bolo.
Tak, tak, dawajcie, znajdujemy jego broń i wygrywamy.
broń. Co ty klikasz?
Nie wiem.
O kurde, zabił
<laughs>
Ej, zabił!
morderca! Jest morderca, jest morderca, tu jest, uciekaj!
Gdzie?
Uciekaj!
Uciekaj, co ty robisz?
Uciekaj!
No zwiewajcie, Bolo nie żyje!
Bolo nie żyje, Bolo nie żyje, straciliśmy go!
Nie, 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 proszę. Nie idzie, biegnie, biegnie,
Za wami pobiegła! Za
On rzuca
biegnie,
wami!
nożem, on rzuca nożem, Paweł, musisz na lewo i prawo.
rzuca nożem, rzuca, widziałem, rzuca nożem!
Dobra, ja spadam! A, ona mnie nie goni, goni ciebie, Palion!
Kurde!
<laughs>
Kurde, pomocy!
<laughs> Czekaj, Palion, idę!
Pomocy! Pomocy!
Gdzie on jest?
No, bo ja uciekłem, ja zrobiłem ten...
Nie! Zabił! Zabił! Dobra, dobra, kim będę, kim będę? O, jestem dobrym człowiekiem.
Ej! A ja jestem szeryfem!
Dobrze, dobrze, to ja idę z tobą, chodź.
Ej, dobra.
Ale ja ci nie ufam, bo ty na
Nie,
Nie, nie,
pewno nie jesteś dobry.
z ręką na sercu jestem nieśmiały.
nie.
Z ręką na...
O!
Nieprawda, jesteś na pewno
Chodź, Bolowski, chodź.
Cześć, Palion.
mordercą teraz.
A może Bolowski jest mordercą i nic nie gada?
Patrz. Nie, ja jestem nieśmiały.
Czekaj, ja jestem nieśmiały.
Ej, dobra, czekaj, Olek, nie jesteś mordercą, co nie?
Nie, no przecież dwa razy z rzędu nie będę.
Szybko.
Uważaj na tego ziomka, uważaj na tego ziomka!
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Gdzieś na górze.
Na górze tu się...
Nie mów mu, bo on jest mordercą, przyjdzie do nas.
A, no tak, on jest mordercą! Ej, dobra, Palion, strzelę w ciebie.
Ja nie jestem, ja nie jestem.
Jesteś!
Nie no, z ręką na sercu nie jestem.
Ale dobra, czyli mogę w ciebie strzelić?
Przecież widzę, że jesteś.
Nie no, jak strzelisz, to przegrasz.
Nie, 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 nie przegram, bo
O,
Palion.
Ej, mam
jesteś
jesteście, dobra.
go.
mordercą.
Ej, gdzie jest Bolo? Bolo, chodź.
Tu, tu, tu.
Dobra, ktoś z was jest, nie?
Nie, no ty jesteś.
Nie, ja nie jestem. Serio.
Ej, dobra, tu jest tak dużo osób, ktoś z was jest mordercą. Na 100% to jest Palion, to jest
<laughs>
Nie, naprawdę nie jestem, serio.
Palion na milion.
Jesteś, jesteś, musisz być,
<laughs>
Jesteś mordercą, Palion.
musisz być.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu,
<laughs>
Ej, chodźcie, jaka kampa.
chodź tu, chodź tu.
Ej, tutaj są wszyscy gracze.
Siema.
Palion?
No to co, i co?
Nie, naprawdę,
On jest...
Zabijesz
naprawdę jestem czysty. A, widzowie, kupujcie te koszulki. O kurde!
A!
To!
Zabił mnie! No to był jakiś typek! Taka cicho. Jestem mordercą.
Powiem tak, miałem 2% na coś i czymś powiem wam, że... <laughs>
2%? A czemu nie ma szansy w ogóle na tego szeryfa?
Ej, Boleo, Bolo, Bolo.
Co, co?
Chodź, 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 chodź.
Patrz.
Tutaj jest kampa, patrz.
Gdzie?
Gdzie oni są?
No tu jest ten ziomek.
Pokaż.
Nie wiem. Nie ufaj Leonowi, on miał wysokie procenty na mordercę.
Chodź do nich. Ja wiem!
Ty jesteś wysokim procentem, tu jest jakiś ziomek.
Ej, no teraz, ej, w ogóle Bolo, ja bym na twoim miejscu uciekał.
Czemu od Leona?
Ej, tu jest szeryf!
Na twoim miejscu bym uciekał, Bolo.
Dobra. Dobra, spadam od niego.
Serio.
Odejdź ode mnie, Leon,
Ej, tu są
Nie.
odejdź!
ludzie w więzieniu.
No nie, wiedziałem!
<laughs> Kto?
Wiedziałem!
Co? Leon jest!
Powiem tak, mój
Nie jestem!
Leon! Leon jest, uciekaj!
Jest Leon, jest Leon, uciekajcie!
Uciekaj, Leon jest!
brat wbił mi nóż w
Uciekaj, Palion.
Leon jest.
Nie jestem!
plecy.
Nie, nie, nie.
Leon jest, Leon jest, Leon jest.
Nie, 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 nie.
Leon jest.
Please.
Leon jest, Leon jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Palion!
Nie!
Olek leży.
Nie!
No Palion, chodź tu, będzie fajnie!
Nie! Nie! O, spakowałem się! O!
Palion, będzie fajnie!
Nie, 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 szybko, szybko, szybko.
O! O kurde, tu... Nie, Bolo!
Nie.
Bolo jest po lewej, Bolo jest po lewej, idź na lewo!
Chodź tu. Ej, jaka kampa.
Tu jest szeryf, tu jest szeryf, tu jest szeryf!
Nie, szybko. Nie, zbugowałem się.
O, ja cię kręcę, ale dym.
Ej, dobra, muszę coś zrobić, ale tu jest szeryf i nie mam co zrobić zbytnio.
Oni się kampią, oni się kampią. Widzę, widzę go.
Kto jest tym mordercą?
Kampi się, on jest dobry, on jest dobry. Bolo, nie chodź tam!
Ej, dobra, patrz na mnie, palion. Patrz.
Gdzie? Leon jest, Leon, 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 Leon!
Patrz.
Ej, nie da się nic zrobić, no bo ten... Kurde, bo ten głupi gościu cały czas...
Ja idę do szeryfa, idę do szeryfa.
Palion, palion,
Kogo zabiłeś? Uciekaj, Bolo, stamtąd!
Ej, dobra, nie da się nic zrobić, nie da się nic zrobić.
O, jestem bezpieczny, widzowie. Jestem bezpieczny.
Palion, gdzie ty jesteś?
Schowany.
Ej, dobra, mam minutę, ale gdzie wy jesteście?
Widzisz mnie, widzisz mnie?
Ja nie wiem. Jest szeryf tutaj. Tu przy tych kasach. O kurde!
O kurczę, palion, chodź, palion, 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 chodź. Szybko, szybko.
Nie!
Zabiłem!
Chodź za mną.
Zabił wszystkich, zabił wszystkich, zabił wszystkich, zabił wszystkich.
Chodź za mną, chodź za mną. Nie.
Zabił wszystkich, zabił wszystkich, zabił wszystkich, zabił wszystkich. Schowaj się, schowaj się, Bolo.
Idę, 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 idę.
Musimy na czas, musimy na czas, musimy na czas.
Idę.
Musimy na czas, musimy na czas.
Jest tu, jest tu, jest tu, nie idź tam.
Chodź tu, Palion, zostałeś chyba tylko ty!
Nie! Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Ej, Palion, musisz podnieść broń!
Jak broń?
Chodź tu!
Nie, proszę, poczekaj, ja chcę spróbować broń. Ja chcę tylko przetestować.
No dobra, nie!
Nie! Nie! Gry.
40 sekund! Jak się rzuca nożem? A już wiem! Nie! Nie, nie strzelaj, nie strzelaj!
O.
Nie!
Man, łatwo jest zabić tym pistoletem, mega łatwo.
No nie, ale kurde, ja nie mogę, no!
Mega łatwo jest zabić tym pistoletem.
Ty zostałeś sam chyba, nie?
Ale piękne gry, moi drodzy.